Prawdziwym siedliskiem zła i szatana w Izraelu są publiczne toalety. Dzień dobry, dobry wieczór. Z tej strony Uba, Uba, Żaneta. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale. Jak obiecałam w moim poprzednim filmie sprzed tygodnia, dzisiaj dowiemy się, czego to Izraelczycy mogliby się nauczyć od Polaków. Dla tych, którzy są na moim kanale po raz pierwszy, mały kontekst. Mieszkam w Izraelu już pięć lat i po tym czasie wydaje mi się, że gdybyśmy pomieszali kulturę polską i izraelską, wyszłaby nam mieszanka idealna. Dla zainteresowanych link do filmu pod tytułem Czego Polacy mogliby się nauczyć od Izraelczyków będzie tutaj u góry i w opisie na dole. Serdecznie zapraszam. Okej, zaczynajmy. Czego Izraelczycy mogliby się nauczyć od Polaków? Ekologia. To, co zszokowało mnie najbardziej od pierwszego momentu, kiedy moja stopa postanęła na ziemi izraelskiej, to ilość plastiku. Dosłownie wszędzie. Tutaj są nawet takie specjalne sklepy, które sprzedają tylko i wyłącznie jednorazowe i plastikowe sztućce i zastawę stołową. I niestety są one niesamowicie popularne. Świadomość ekologiczna Izraelczyków jest na bardzo niskim poziomie w porównaniu z Polską. Rzadko kiedy zdarza się, że ktoś sam z siebie segreguje śmieci w domu, nawet jeżeli pod blokiem są specjalne kosze na szkło, na papier czy na plastiki. Używanie jednorazowych plastikowych sztućców Izraelczycy uczynili niemal tradycją. Ludziom zazwyczaj nie chce się myć <laughs> naczyń po dużych rodzinnych spotkaniach, które odbywają się tutaj naprawdę często. Dużo zamawia się też jedzenia na wynos z portalu Tenbis, który jest takim izraelskim odpowiednikiem polskiego pyszne kropka p l. A to jedzenie przychodzi w takich najtańszych plastikowych pudełkach i bardzo często pozawijane jest w cztery foliowe torebki i do tego wszystkiego dodawane są takie malutkie sosiki, powiedzmy sobie pięć na jedno danie, które są oczywiście w tych małych plastikowych pudełeczkach. Zdarza się też, że restauracje dodają ekstra deser do tego i zazwyczaj to jest taki mały kawałek ciasta w tym małym plastikowym pudełeczku albo dwie kostki arbuza. W supermarketach bardzo wiele owoców i warzyw już jest popakowane w plastikowe pudełka, opakowanie albo folię, no ale klienci też notorycznie pakują je do tych foliowych zrywek, jak to mówimy w Kieleckim, których używają nie tylko do tego, żeby pakować coś, co jest na wagę, ale na przykład jedna zrywka na trzy jogurty, jedna zrywka na opakowanie makaronu, jedna zrywka na Coca-Colę i tak dalej, i tak dalej. W takich małych osiedlowych sklepikach Bardzo często trzeba się dziesięć razy upominać, żeby nie pakowali Wam Waszych małych zakupów do foliowych torebek. Zdarza się, że idziecie po gumę do żucia i puszkę Coca-Coli i gumy są osobno w jednej foliowej torebce i Coca-Cola jest w drugiej. W Polsce świadomość tego, że taka ogromna ilość plastiku dookoła nas szkodzi planecie, już jest. I z tego, co zauważyłam, jak byłam ostatnio w Polsce, w większości domów segreguje się śmieci bez żadnego narzekania. Dużo osób chodzi też na zakupy ze swoimi woreczkami na warzywa na wagę oraz ze swoimi torbami materiałowymi, żeby nie brać już tych dużych reklamówek ze sklepu. Dużo marek wprowadziło też biodegradowalne opakowania, a w domach raczej nie używa się jednorazowych plastikowych sztućców do zjedzenia obiadu. Kolejki. Jeżeli już jesteśmy przy temacie supermarketów, to nie możemy zignorować faktu, że stanie w izraelskiej kolejce jest przeżyciem samym w sobie. Jeśli przez sekundę nie będziecie się tam pilnować, to z drugiej osoby w kolejce staniecie się dwudziestą. I tak dzieje się nie tylko na targu albo w supermarkecie, ale też na poczcie, w urzędach, w kolejce do wejścia do autobusu. W Polsce zdarza się, że ktoś chce przeskoczyć kolejkę do lekarza, żeby tylko o coś zapytać, ale przynajmniej pyta się innych pacjentów, czy dałoby radę. Tutaj po prostu wchodzą bez słowa tłumaczenia. Izraelczycy nie potrafią też formować kolejek w takim jednym porządnym rzędzie. Zazwyczaj to jest zbitek ludzi, nikt nie wie, co się dzieje, ale bądźcie pewni, wy będziecie ostatni. Zachowanie w miejscach publicznych. Polacy mają taką wspaniałą cechę, że zdają sobie sprawę, że nie są sami na tym świecie i dobrze by było mieć na uwadze to, żeby innym też się funkcjonowało w miarę okej w miejscach publicznych. Izraelczycy głównie kierują się tym, żeby to im było wygodnie, bo oni są najważniejsi. Taki najgorszy przykład. Ludzie siadają w autobusach na tych siedzeniach, które są poczwórne i kładą swoje nogi na siedzeniu naprzeciwko, oczywiście nawet nie zdejmując butów, a te buty najczystsze nie są. To, że nikt inny na tym siedzeniu już wtedy nie usiądzie, a potem tam będzie brudno, to nie ma znaczenia. Tak siedzę, bo tak mi wygodnie. O co ci chodzi? Jeżdżę sobie elektrycznym rowerem po chodniku pełnym ludzi. Ja tędy chcę jechać, to oni mają zejść. Idziemy grupą trzech osób i blokujemy cały chodnik, to inni ludzie mają nas wymijać. O co chodzi? Tak nam jest wygodniej rozmawiać. Wypożyczyłam elektryczną hulajnogę i już mi się znudziła.
Okej, zostawię ją na środku chodnika w poprzek. Dlaczego? Bo mogę. Przykładów można tu wymieniać naprawdę dużo. Na początku myślałam, że ludzie tak robią po prostu na złość. Teraz wydaje mi się, że w mentalności Izraelczyków po prostu nie ma czegoś takiego jak myślenie o innych ludziach, na przykład na ulicy. No a potem kończy się to tak, że idąc sobie wieczorem na spacer, wywalamy się na prostym chodniku o hulajnogę, która była na płasko tam położona, bo komuś było tak wygodnie. Czystość. Mamy już hulajnogi porozwalane po chodniku, więc porozmawiajmy o syfie. Izraelskie miasta są okropnie zaśmiecone. Śmieci wywalają się z kontenerów przy blokowiskach czy przy sklepach, a ludzie też nie mają oporów, żeby wyrzucić papierek po batoniku, butelkę albo teraz maseczkę na chodnik. W Polsce nie spotkałam się raczej z takim przyzwoleniem społecznym do tego, żeby ktoś na przykład zjadł Snickersa i w parku wyrzucił za siebie na ziemię ten papierek. Tutaj nawet słyszałam takie opinie, że o co ci chodzi, jak wyrzucę to na chodnik, to daję komuś pracę, bo ktoś to potem musi po mnie posprzątać. Polskie urzędy miast i wsi wydaje mi się, że też inwestują w to, żeby właśnie ktoś te miejsca publiczne sprzątał, a tutaj raczej wszystko żyje swoim życiem. Okej, miasta miastami, ale prawdziwym siedliskiem zła i szatana w Izraelu są publiczne toalety, a szczególnie te na stacjach benzynowych. Takich rzeczy nie widziałam nigdzie indziej, nawet w tojtojach na Woodstocku. Nie będę tutaj wchodzić w szczegóły, ale wydaje mi się, że w tych toaletach grawitacja po prostu nie działa. Z kolei nie pamiętam, kiedy ostatni raz widziałabym brudną toaletę na polskiej stacji benzynowej. Bardzo doceniam też tak małe rzeczy jak to, że w polskich toaletach publicznych mamy mydło i papier toaletowy. Bo tutaj przyzwyczaiłam się już do tego, że zawsze muszę mieć ze sobą chusteczki mokre i suche. Restauracje to kolejne miejsce, gdzie sanepid dostałby zawału serca. Po pierwsze, wasz stolik prawdopodobnie jest brudny i kelner przyjdzie go przetrzeć jakąś mokrą szmatą, jak już zaczniecie jeść. Dzięki temu cały syf spadnie wam na wasze ubranie. Ale w czym problem? Przecież możecie sobie to otrzepać, prawda? Często zdarza się też, że sztućce albo talerze lub szklanki nie są wystarczająco czyste według naszych polskich standardów. No ale z kolei znowu w czym problem? Przecież możecie sobie sami to przetrzeć serwetką. Jeśli jakimś cudem zdarzy Wam się wylądować w McDonaldzie albo na przykład w tym kąciku do jedzenia w Ikei, wszystkie stoliki będą miały na sobie resztki jedzenia, serwetki, będą uciapane keczupem. Jeśli będziecie sobie chcieli tam usiąść, to sami musicie sobie posprzątać ten stolik. Nie łudźcie się, ani obsługa, ani ludzie, którzy siedzieli przy tym stoliku przed wami, nie zaniosą tych wszystkich papierków do kosza. Ostatnia rzecz, domy i mieszkania. W Polsce jak sprzątamy, to zazwyczaj sprzątamy na błysk. A tutaj przyjeżdża się przysłowiowym kijem z mokrą szmatą po najbardziej widocznych miejscach. No i w sumie tyle. Mop to zazwyczaj jest jakaś fanaberia. No i po co tyle sprzątać, jak i tak się pobrudzi? Zdjęcia sprzedawanych przedmiotów, wynajmowanych mieszkań i tak dalej. Ja jestem teraz w trakcie szukania troszeczkę większego mieszkania i to, co się naoglądałam w internecie, to moje. W Polsce zazwyczaj te ogłoszenia są takie, że mieszkania na przykład są wysprzątane, wszystko jest poukładane i jakoś to wygląda. Tutaj często ludziom nawet nie chce się pościelić łóżka do zdjęcia i często bardzo widzimy pomotane kołdry, zapocone materace, pranie brudne na podłodze. Kto by się zresztą tym przejmował? To mieszkanie i tak ktoś wynajmie. Kolejna kwestia, sprzedaż rzeczy z drugiej ręki. W Izraelu nie działa na przykład Vinted, ale ludzie sprzedają ubrania albo inne rzeczy bardzo często na grupach facebookowych. Przeglądając ubrania zauważyłam, że jak ktoś chce coś sprzedać, to absolutnie nigdy tego nie prasuje albo nie prezentuje tego jakoś ładnie. Po prostu rzuca to gdzieś na podłogę, robi zdjęcie kalkulatorem i chce za to pięćdziesiąt szekli. Kolejna sprawa to stan tego, co się sprzedaje. Często są to już rzeczy, które naprawdę powinny trafić do kosza ze względu na swój stan. No ale kto zabroni Wam spróbować? Absolutnie nie ma tutaj czego porównywać do tego, jak się na przykład sprzedaje ubrania w Polsce, kiedy zazwyczaj ktoś to prezentuje na sylwetkach albo w jakichś fajnych aranżacjach. I raczej nie do pomyślenia jest, że ktoś wystawi dziesięcioletni poplamiony biustonosz za sto złotych. Transparentność cen. Ogłoszenia internetowe tutaj często nie mają cen i żeby ją poznać, trzeba skontaktować się w wiadomości prywatnej ze sprzedającym. Brak jawnych cenników jest też takim dużym problemem branży usługowej, więc bardzo trudno jest siąść sobie na chwilę przed komputerem i porównać sobie oferty kilku różnych miejsc bez potrzeby dzwonienia. Dla przykładu, dwa lata temu szukałam sobie nowej siłowni. Tylko jedna, jedyna sieciówka miała cenę wystawioną na stronie internetowej. Chciałam jednak znaleźć coś troszeczkę lepszego, więc zadzwoniłam, powiedzmy sobie, do takiej siłowni z wyższej półki. Pani z infolinii powiedziała mi, że niestety nie może mi udzielić takiej informacji, ale ktoś z działu sprzedaży na pewno do mnie oddzwoni. Oddzwonili. Po trzech dniach. Oczywiście nie podali mi ceny, zaprosili mnie na miejsce i powiedzieli, że cena będzie jawna dopiero jak tam przyjdę i z nimi porozmawiam. Ja w tym momencie już miałam dość, powiedziałam dziękuję bardzo.
No ale potem nie mogłam się uwolnić od ich telefonów marketingowych, pomimo tego, że powiedziałam, że absolutnie nie będę z nimi rozmawiać, dopóki nie poznam chociaż widełek cenowych. W Polsce zazwyczaj są cenniki, na przykład na stronach internetowych, a na pewno nie spotkałam się z tym, że ktoś coś chce sprzedać przez internet i nie podaje ceny. Obsługa klienta. Jeśli narzekacie na polską obsługę klienta, porównując ją na przykład do brytyjskiej, słuchajcie, jest miejsce, gdzie obsługa klienta nie istnieje. No ale pokrótce. Wchodzicie do sklepu i nieważne, czy jest to sieciówka typu Zara, czy sklep projektanta, raczej żaden sprzedawca do Was nie podejdzie, bo jest duże prawdopodobieństwo, że są zajęci zupełnie czymś innym i oczywiście ważniejszym od Was. Może się na przykład okazać, że rozmawiają z kuzynką przez telefon i absolutnie nie można im w tym momencie przeszkadzać. Wróć później, albo nie wracaj, jak Ci się nie podoba. W restauracjach jest podobnie. Kelnerzy jedną ręką będą palić fajkę, będą sobie trzymać tutaj telefon rozmawiając z kimś, a drugą ręką będą Wam podawać jedzenie, które się rozleje na pół stołu. Napiwek oczywiście trzeba zostawić, a jak nie zostawicie, to sami sobie wezmą. W Polsce jest różnie. Jest takie przekonanie, że klient nasz pan, ale nadal brakuje nam takiej serdeczności jak na przykład w U K. Nie do pomyślenia jest jednak to, żeby palić fajkę podając klientowi jedzenie w restauracji albo powiedzieć: nie przeszkadzaj mi, rozmawiam z mamą przez telefon, kiedy chcecie coś kupić w sklepie. Solidność. Kolejna rzecz, w której Polacy są mistrzem Polski. Jeśli dostarczamy jakiś produkt albo usługę, jesteśmy w tym mega solidni. Tutaj, jeśli ktoś przyjdzie pomalować Wam ściany, to miejcie pewność, że na pewno nie będzie równo, będziecie mieć pochlapane pół mebli, a i ta osoba na pewno po sobie nie posprząta. Jeśli ktoś będzie Wam kładł płytki, na pewno nie będą położone pod kątem prostym. Po prostu będą położone. Może Polacy nie są zbyt innowacyjni, ale na pewno nie dostarczają rzeczy zrobionych na odpierdol. Z małymi wyjątkami. Przedstawianie się, gdy się dzwoni. Mała rzecz, a jednak uciążliwa i powtarzająca się dość często. Dla przykładu, kilka tygodni temu musiałam odbyć tutaj kwarantannę. Dzwoni do mnie telefon i ktoś pyta, yy, Żaneta? Tak, Żaneta. Będę u ciebie za pół godziny. A znasz może Hanę Cohen? Nie znam, ale zaraz, z kim mam przyjemność? Będę za pół godziny, na którym piętrze jesteś? Nie powiem na którym, jeżeli nie będę wiedzieć, z kim rozmawiam. Ja z policji jestem, muszę sprawdzić, czy jesteś w domu na kwarantannie. To nie można było tak od razu? W Polsce też byłam na kwarantannie i kiedy policja przyjeżdżała sprawdzać, czy jestem w domu, to zazwyczaj przedstawiali się z imienia, nazwiska, stanowiska, jednostki policji i mówili dzień dobry. I ostatnia dzisiaj rzecz, uprzejmość. Dziękuję, przepraszam i proszę.
Te słowa raczej nie padają z ust Izraelczyków. Gdy ktoś chce zapytać o drogę, raczej nie podejdzie do nas i nie powie: przepraszam, czy mogłaby mi pani powiedzieć, gdzie jest sklep? Raczej to będzie tak: ej, gdzie jest sklep? Kiedy wskażecie już komuś drogę, raczej nie dostaniecie dziękuję, tylko aha, i ktoś sobie pójdzie. Jak wspominałam w moim filmie tydzień temu, dobrą cechą Izraelczyków jest to, że są bardzo bezpośredni. No ale niestety często zdarza im się przekroczyć granice. Powiedzmy, że nie podoba im się twoja nowa fryzura. Bez ogródek, głośno i przy wszystkich powiedzą: o, Żaneta, okropne masz te odrosty, a i chyba jeszcze ostatnio przytyłaś, co? Jeśli zwrócicie takiej osobie uwagę, to zacznie się bronić, że przecież ona ma prawo wyrażać swoją opinię. No i nikt nie ma prawa jej cenzurować. Taka empatia i zrozumienie, że czasem naprawdę lepiej się zamknąć, niż sprawić komuś przykrość, nie są za bardzo popularne. Kolejnym problemem jest to, jak Izraelczycy zwracają się do osób pracujących w obsłudze klienta. Częste krzyki, wzywanie menadżera, podejście, że płacę, to mogę wymagać absolutnie wszystkiego, gwizdanie i pstrykanie palcami, na przykład na kelnerów. No to jest dość słabe, ale niestety częste. W Polsce takie zachowania raczej są uważane za buractwo. I pewnie jak zagwiżdżecie na kelnera w restauracji, to napluje wam potem do zupy. Całkiem słusznie. Na dzisiaj to wszystko. Mam nadzieję, że potraktujecie ten film troszeczkę z przymrużeniem oka. Dajcie mi proszę znać w komentarzach, czego według Was inne narodowości mogłyby się nauczyć od Polaków. Bardzo dziękuję Wam za czas spędzony ze mną. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeśli ten film Wam się spodobał, bardzo proszę, dajcie łapkę w górę. Możecie mnie również odwiedzić na moich innych social mediach. Jestem na Facebooku, TikToku i na Instagramie, gdzie możecie mnie spotkać troszeczkę częściej. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!